Yy, dzień dobry widzowie, ja jestem nowy. Jestem Pazurek Games. Yy, dlatego mam nadzieję, że mnie polubicie. Yy, będę montował filmy, jakby, jakby coś, będę, będę montował filmy yy, tak gdzieś w maju, ok? Pracuję w maju, będę już montował filmy, a póki co takie zwyczajne. E, już ogarniamy sobie gierę, bo mnie tutaj nauczyli. E, no. Gramy sobie w ogóle w Brawl Stars, taka popularna chyba gra. Simoniu! He, he, zginiesz. No nie, Maciek. No chodź tu. Giniesz. No dawaj. Jest! Zrobiliśmy to. Nie pytajcie, to była moja siostra. Mm. Mm. Przetrwaj na arenie. Y. Uda się na arenę rozgrywek pojedynkę lub w, w parze. Wy, wygrywa ten, kto pozostanie przy użyciu, przy życiu. Na końcu rozgrzewki zbieraj kostki mocy, aby zwiększyć liczbę punktów życia oraz zadawanych obrażeń. Nadciągające, nadciągają trujące chmury, więc nie stój w miejscu. No dobra. O, nowe wydarzenie. Co to? Starcie. Okej. W ogóle widzowie, powiedzcie, czy znacie Brawla, czy nie? Ja tutaj nie wiem, czy to jest online. Raczej nie. Ale piszcie mi w komentarzach i piszcie, jak według was te odcinki wyglądałyby lepiej. Według was. No kurde, chodź tu. No chodź! Chodź tutaj. E. E. Kurde, jak ty dobrze bijesz. A kysz mi stąd. To moje terytorium. A kysz. Halo? A, Chyba że to nie jest H P. Idź tam. Jest! Wygrałem! W ogóle widzowie, napiszcie, czy też macie katar. O, jakieś rzeczy nowe mi się pojawiły. Z- zdobywasz nagrodę, ale... Nagrodę Alei Pucharów. Stuknij, aby ją odebrać. A w sklepie jest coś za pieniądze mogę kupić? E, nie to, to. Chyba że tam to miałem kliknąć. O, ni... Nita? Y, a co jest w sklepie? Prezenty na świ- Prezenty na święta z Brawl Stars. Co to jest? Kto to jest Kit? Prezenty na święta z Brawl Stars? Co to? Co to? Prezenty na święta! A co to je? A to je jakie gówno chyba. To je chyba jakie gówno. To je chyba jakie gówno. To je dobre. Chyba. O, to je dobre, to je dobre chyba. Mm, to jest gówno. To je gówno. To je gówno. To je gówno. Po prostu to je gówno. Mm, mm, mm. Gówno. To te je gówno. Wszystko tu jest gówno. To też jest gówno. O, a co to? Nie ta maszyna zniszczenia. A zadymiarz rzadki jeden na osiem. Nita to nieustraszona dzie dziewczynka, która nigdy nie stroni od walki. Pluszak na jej głowie pełni rolę os- ostrzeżenia dla innych. Nie, nie drażnij niedźwiedzia. Ale jakiego niedźwiedzia?
El Primo!
Trwa odblokowywanie El Primo. Bierz kredyty, aby odblokować tego zadymiarza. Okej.
O, to je, to, to, to je gówno też. Cały czas tylko te gówno. Ja nie wiem nawet, do czego służy to gówno. Mm. To te je gówno. Eee, gówno. Chyba że to je fajne. I don't know. A, to, to pewnie większe gówno niż tamte zielone. Co to je?
Let's do this!
<gasps> Ale to fajne! A to? A to je gówno. Za darmo? A co jeżeli to jest scam? Ja myślę, że to jest scam. Dobra, klikam. Chyba scam. Ty, to nie jest scam.
El Primo!
He? Co to? O, to jest fajne, chyba. E? Wyszukiwanie graczy. <laughs> Co to? Co to jest? O. Jest! Zabiłem. O, a co to było? Leczenie? Leczenie dostał! Fake! Dostał leczenie, a ja nie. O! To jest fajne też. A to co? Gówno jakieś dostałem. To też jest gówno. O! Piłka nożna. Ko?
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
To jest gówno? Hmm?
Bow down to chaos.
I kto to jest w ogóle? To jest jakaś małpa, co robi U U A A.
Yeah, this is just a side gig.
Hmm? A to co to jest? U, U, A, A, S, K, C.
Yeah.
U.
Hey, hey, hey! I think there's some monkey business going on around here.
Ty! Kto pozwolił na piłce nożnej się pić?
Whoa! Time for some wackadoodle.
Ej! U? A, U, U, A, A.
Head.
What?
Testing one, two, three. Testing.
A? O!
Whoa! Time for some wackadoodle.
Y. Dobra, widzowie, to je jakie gówno. To je gówno.
Check out my gun.
Ale ja się z wami żegnam, bo mam gówno jakieś. Bo, bo to mi się nie podoba. Pa, pa.